Jest 17 grudnia, godzina 17 i witamy Was w kolejnych Scrap Butik News. Dzisiaj zapraszamy do zakupu elektronicznej maszynki, którą mam przed sobą, która nazywa się Cricut. Wycina ona fantastyczne wzory, dekoracje, napisy. Pracuje na zasadzie wymiennych kartridży i każdy z nich zawiera kilkadziesiąt wzorów. Na YouTube możecie znaleźć wiele tutoriali i poradników dotyczących używania tej właśnie maszynki, która jest świetna. Cricut, czyli ta maszynka przede mną, jest idealna dla skraperek, na zajęcia z dziećmi, do przygotowania warsztatów. Ułatwia pracę przy tworzeniu zaproszeń, winietek i tym podobnych. W Scrap Butiku są już dostępne akcesoria do Cricuta, m.in. maty i kartridże z przepięknymi ażurowymi wzorami projektantki Anny Griffin. Cricut sam w sobie ma zaprogramowane dwa kartridże. Jednym z nich jest alfabet. Można zobaczyć. To jest książeczka, w której można zobaczyć każdą literkę alfabetu, różne kombinacje, które można wykorzystać przy wycinaniu. Oraz kartridż z podstawowymi wzorkami, różnymi kształtami. Też można zobaczyć, jak wyglądają. I jest tutaj ich tak mniej więcej kilkadziesiąt z tego, co widzę. Oczywiście można sobie dokupić do niego kartridże. Kartridż jest taki malutki. Kartridż wkłada się tutaj z tyłu. O, tu jest takie miejsce, wpycha się i proszę bardzo. Kartridż załadowany i Cricut od razu ma gotowe kilkadziesiąt dodatkowych wzorów, które można wykorzystać przy wycinaniu swoich prac. Kartridże są zapakowane w takie małe pudełeczka, które możecie zamówić już w Scrap Butiku. Właśnie ten jest od Anny Griffin. A maty do Cricuta prezentują się tak o. Nic wielkiego, ale są niezbędne do pracy właśnie z tym urządzeniem. To tyle o tej maszynce do wycinania, a teraz chcieliśmy Wam przypomnieć, że trwają nabory do DT Scrap Butiku. Zgłoszenia trwają tylko do Wigilii, a ogłoszenie wyników nastąpi w Scrap Butik News tuż po Nowym Roku. Chcielibyśmy Was zaprosić do Scrap Butiku. W dziale nowości możecie znaleźć śliczne papiery, a w uzupełnieniach kredki Primy, duże tagi Julie Nutin, a już za kilka dni nowości z piątku 13. To były Scrap Butik News 17 grudnia. Zapraszamy Was za tydzień, w Wigilię, może czeka na Was coś ciekawego. A może nie. Siema. Na YouTube możecie znaleźć wiele Maszynka ta idealna jest dla skraperek. Kupujcie! <laughs>